Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu naszej przygody, naszego roztęskniania się za Bogiem, który przychodzi. Dzisiaj druga niedziela Adwentu. Rozpoczynamy drugi tydzień naszego adwentowego podróżowania. Posłuchajcie Ewangelii, której, którą dzisiaj czytamy. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Było to w piętnastym roku rządów Tyberiusza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i Trachonitydy, Lizaniasz tetrarchą Abileny. Za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza skierowane zostało słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Dzisiaj niedziela i być może to kazanie, ta homilia powinna być troszeczkę dłuższa, ale chyba tak nie będzie. Nie czuję takiej potrzeby. To dzisiejsze słowo jest niezwykle konkretne. Oczywiście można by pogłębiać, łapać kilka srok za ogon, w sensie rozwijać kilka tematów, jak najbardziej, ale mnie w tym naszym tegorocznym, wspólnym, mam nadzieję, podróżowaniu przez ten adwentowy czas, w tym dzisiejszym słowie pociąga tylko jedna rzecz, mo- może dwie, które jednak się przenikają i dopełniają. Pierwsza rzecz to chrzest nawrócenia, który głosi Jan. My jesteśmy po tym pierwszym tygodniu, gdzie słowo tak bardzo konkretnie zaprosiło każdego z nas, abyśmy zmierzyli się z naszymi chorobami, spojrzeli im w oczy, nazwali je, tak bez eufemizmów. Nie skombinowałem, załatwiłem, ale ukradłem. Nie oglądałem pewne strony, ale wgapiałem się w pornografię. Konkretnie. Konkretnie i na temat. Nazwać swoje choroby, nazwać swoje grzechy, zobaczyć je, przyznać się do nich i złożyć je u stóp Chrystusa. No właśnie, ta, ten chrzest nawrócenia, chrzest pragnienia, chrzest potrzeby, chrzest decyzji. Ja już tego nie chcę. Ja naprawdę jestem wymęczony tym moim grzechem. Chcę się go pozbyć. Nie wiem, jak to zrobić, ale mam w sobie to pragnienie. Masz w sobie tę potrzebę. Masz w sobie tę decyzję, żeby rzeczywiście pozbyć się tego grzechu, który cię męczy, niszczy, niewoli, tłamsi, miażdży, unieszczęśliwia. Chcesz się go pozbyć, czy, czy to jest tylko gadanie? Czy to są pobożne życzenia? A tak, żeby troszeczkę uspokoić sumienie. Rzeczywiście masz w sobie tę decyzję? Czy się bawimy?
Jan głosi chrzest nawrócenia. Przychodzą do niego ludzie, którzy naprawdę pragną, naprawdę chcą, chcą się oczyścić. Jan proponuje im wejście do Jordanu, do rzeki Słowa Bożego. Oni wchodzą i tam symbolicznie, tak w pragnieniu zostawiają wszystkie swoje grzechy, pozwalają, że, żeby ta rzeka, rzeka Bożego Słowa, żeby obmyła ich z grzechów. I wychodzą, zostawiając w tej wodzie cały swój brud, cały swój ból, całe swoje cierpienie, swoje grzechy. Przyjdzie Chrystus już niedługo. Święto Chrztu Pańskiego bardzo konkretnie wpisane jest w czas Bożego Narodzenia. Przyjdzie Chrystus i wejdzie do tej rzeki. Najpierw stanie w kolejce z grzesznikami. On nie będzie się bał tego dotknięcia, dotknięcia tych, którzy są pobrudzeni grzechem. Będzie ich dotykał. Bardzo chętnie dotyka ciebie. Nie boi się pobrudzenia twoim grzechem, wręcz przeciwnie. On tak bardzo chce się pobrudzić twoim grzechem. To znaczy, że Bóg cię naprawdę kocha, że jesteś dla Niego ważny, że jesteś Jego ukochanym synkiem, Jego umiłowaną córeczką. On wchodzi do Jordanu po tobie i pozwala, żeby ten cały brud pozostawiony w tej wodzie przylepił się do niego i wychodzi. Wychodzi, wynosząc z Jordanu wszystkie twoje grzechy i, i wtedy wchodzi w doświadczenie miłości Ojca. Ojciec, który widzi tego swojego synka, gotowego do poświęcenia się całkowicie z miłości do ciebie. Mówi, jeny, jaki on jest piękny, jaki ten mój synek w tej mojej miłości, jaki on jest cudowny, w tym szaleństwie miłości do człowieka, jaki on jest piękny. Trzeba wejść do Jordanu, pozwolić, żeby Słowo Boże cię obmyło. Wsłuchaj się, wsłuchaj się, słuchaj Bożego Słowa. To jest jak rzeka Jordan. Każdego dnia, każdego dnia to Słowo cię obmywa. To Słowo wymywa z ciebie twoje brudy. I to jest pierwsza rzecz. To wszystko po to, żeby twoje góry się obniżyły, a twoje doliny się wywyższyły, podwyższyły. O co tutaj chodzi? Wszystko to, co w tobie jest pychą, wyniosłością, ambicją schorowaną, niezdrową. Wszystko to, co sprawia, że patrzysz na innych z góry, że jesteś po prostu wredny. Wszystko to ma się obniżyć.
A wszystko to, co w tobie jest upadkiem, jest grzechem, jest depresją, jest smutkiem, jest uciekaniem, wszystko to ma się wywyższyć, podwyższyć. Teraz jak to zrobić? Ty masz pragnąć. Masz tego pragnąć. Masz mieć w sobie tę decyzję bardzo konkretną. Chrystus przychodzi i pyta się, co chcesz, żebym ci uczynił? To znaczy, jaką górę ja mam obniżyć? Jaką wyniosłość mam zlikwidować? A jaką dolinę, jaki dół mam wypełnić, mam wywyższyć? Czego ty ode mnie chcesz? Czego naprawdę pragniesz? Co chcesz, abym ci uczynił? Bo to nie ty masz równać pagórki i wywyższać to, co poniżone, to, co jest doliną, jest dołem w twoim życiu, w twoim doświadczeniu. To Bóg chce to zrobić, ale nigdy nie zrobi nic wbrew twojej woli. Nigdy nie wedrze się z buciorami w twoje życie, dlatego potrzebuje twojej decyzji. Ta dzisiejsza niedziela, ten czas jest po to, aby ją podjąć. Pierwsze czytanie z księgi proroka Barucha. Albowiem postanowił Bóg zniżyć każdą górę wysoką, pagórki odwieczne, doły zasypać do zrównania z ziemią, aby bezpiecznie mógł kroczyć Izrael w chwale Pana. To Bóg. To Bóg pragnie zniżyć twoje góry, twoje wyniosłości, twoje chore ambicje. To Bóg pragnie zasypać do zrównania z ziemią wszystkie twoje upodlenia, upadki. Chce to wszystko wyrównać, chce to wszystko wziąć na siebie. Tylko czy ty tego chcesz? Czy ty masz w sobie tę decyzję? Niech was błogosławi na ten cały dzisiejszy dzień, na to podejmowanie poważnych, ważnych decyzji. Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Dobrej, wspaniałej niedzieli. Niech się dzieje Boże piękno. Dobrego wchodzenia do Jordanu. Szczęść Boże.